Witajcie w kolejnym dniu wyzwania. Cieszę się, że jesteście, że jeszcze aktywnie uczestniczycie, że lajkujecie, że komentujecie. Zostawcie komentarz, jeżeli ten materiał jest dla Was dobry i jeżeli też jest zły, w skali od jeden do dziesięciu ocencie ten challenge. To też mi pomoże lepiej te materiały budować. Też pamiętajcie, że te materiały za jakiś czas znikną, prawdopodobnie zaraz jak ten challenge zostanie skończony, więc korzystajcie, póki możecie. Dzisiaj będzie o budowaniu takiej pozycji eksperta, bo coraz częściej, jeżeli przychodzicie do nas z prośbą o strategię dla konta wraz z audytem, widzimy, że macie kilka kategorii na tym koncie głównym, no i pada pytanie, czy każda kategoria powinna mieć osobne konto. Będę starał się podpowiedzieć, bo każda kwestia jest indywidualna, ale oczywiście jednym z czynników jest to, ile macie produktów. Bo jeżeli to są trzy produkty, szkoda tworzyć konta, jeżeli to już jest sto czy dwieście, to jest naprawdę dobry pomysł, żeby się wyróżnić. Chociaż też pamiętajcie, że Allegro idzie w tą stronę budowania kont, kont multibrandowych. Dlaczego tak uważam? No bo uważam, że po pierwsze te konta widzę, że najszybciej rosną, a po drugie ten nowa ikonka w wynikach wyszukiwania gdzieś tam według mnie daje kierunek, w którym Allegro będzie szło. No i już zdecydowaliśmy, że takie konto powstanie, to możemy zrobić taką otoczkę eksperta wkoło tego konta. No i to się robi na kilka sposobów. Pierwszym z takich sposobów jest na przykład miniaturka, gdzie po lewej stronie, po mojej lewej, pierwszy to jest celebryta, który pokazuje drzwi. Możecie mi przypomnieć, co to za celebryta, ja zawsze zapominam. Druga to jest rodzina, czyli też jest pewnego rodzaju zaufanie do tego modelu drzwi, a trzeci to jest ekspert, to jest monter, to jest fachowiec, który też buduje pozytywnie odbiór prezentowanego produktu. Drugą taką przestrzenią na prezentowanie eksperckości może być sekcja najczęściej zadawane pytania. To znaczy, że my się na czymś znamy, my wiemy, o co klienci pytają, my mamy już na to odpowiedź, więc my tworząc w vSprincie oferty, tak my również sprzedajemy na Allegro, nasi pracownicy sprzedają na Allegro, jesteśmy praktykami, a nie teoretykami. Stosujemy tą sekcję, więc jeżeli chcecie się zabawić trochę w Sherlocka Holmesa, możecie nasze oferty poznajdować i zobaczyć, jak nam idzie, troszeczkę e, pokopiować nasze techniki.
Trzeci element to jest poradnik, tak? I tutaj przestrzegam Was przed używaniem słowa e-book, bo znajdzie się punkt w regulaminie, który spowoduje, że te oferty zostaną zamknięte. Przerabialiśmy to kilkakrotnie. Jeżeli ktoś rzeczywiście nie ma e-booka, nie jest zarejestrowany w bazie I S B N i kilka innych wytycznych, to to zostanie zamknięte, taka oferta, więc przestrzegam przed takimi znowu teoretycznymi wskazówkami. Taki poradnik, jak widzicie tutaj, on naprawdę wygląda fajnie, a dodatkowo jest wzbogacony filmem instruktażowym, więc dla mnie też ogromny plus. Kolejny element budujący eksperckość, ale też dla mnie zwiększający konwersję na ofertach, to jest film. I ten sprzedawca sprzedaje felgi, ale znalazł sposób, przejdę sobie na YouTubeka, gdzie, jak zobaczycie, można w prosty sposób pokazać taki produkt i też od razu można sobie zobaczyć, jakie jest zainteresowanie tym produktem. O, reklama, ok. Jeszcze raz odświeżę, ale już pojawiły się informacje dotyczące liczby wyświetleń, więc dajcie chwilkę, jak się tylko wczyta. W rok czasu no, półtora tysiąca wyświetleń, a ten sprzedawca ma sto pięćdziesiąt tysięcy ofert. No więc dla mnie to też dobrze wygląda. Bardziej to pokazuje produkt niż buduje akurat ten wizerunek eksperta, ale też jest coś fajnego. No i na sam koniec znowu ciekawy sprzedawca, który pokazuje i certyfikaty, i poradniki, i instrukcje, robi to już na miniaturce, więc wykorzystał wszystkie takie możliwości, które ja znam. No i po sprzedaży domniemam, że całkiem dobrze mu to idzie. Także o, jest jakiś film, jak się wgrał, nawet dźwięk do tych felg. Ciekawe. I na sam koniec nie zapominajcie o konferencji w Warszawie. Ja patrzę na ten licznik, ja codziennie widzę, jak nowi partnerzy dochodzą, więc będzie o optymalizacji kosztowej, będzie o wybiciu nowej oferty, będzie o wyróżnikach, będzie o analityce, będzie o sztucznej inteligencji, więc póki te ceny jeszcze nie poszybowały tak w górę, i to jest przedostatnia tura biletów, zapraszam, bo agenda też wygląda smacznie, więc do zobaczenia. Nie zapominajcie też o kolejnej partii czterech webinarów, trzy dla podstawowych użytkowników, jedno płatne dla zaawansowanych. Dzięki.